Którzy przyszliście na WPPT. Pan dziekan Was już powitał na wydziale, ja Was też witam na Politechnice i zapewniam Was jako człowiek, który też zna ten wydział, że bardzo dobrze wybraliście i że ten wydział jest wyjątkowy. Z takich prostych rzeczy na przykład jest wyjątkowy, czy może nie chcę od razu kontrastować go z innymi wydziałami tu czy na innych uczelniach, ale to, co go cechuje, co jest ważne, to jest to, że tak jak na każdej porządnej humboldtowskiej uczelni, tak jak pan dziekan powiedział, będą was przede wszystkim uczyć osoby, które tworzą naukę, czyli aktywni naukowcy, którzy nie tylko, że coś tam tworzą, ale bardzo wielu z nas, być może nawet obecnie to jest jeszcze więcej niż ja pamiętam, jak byłem dziekanem, to są osoby, które tworzą tę naukę we ścisłej współpracy z badaczami z innych uczelni, często z bardzo daleka, osoby, które często spędziły trochę kariery za granicą albo na innych uczelniach i naprawdę wprowadzają was od razu w świat otwartej, wielkiej nauki. Ta druga cecha to właśnie oprócz tego, że w większości u nas na wydziale uczą aktywni badacze, to tak jak pan dziekan powiedział i kontynuuje to, co u nas trwało już od dawna, ja też byłem tego jakby orędownikiem, czy starałem się to robić, że nasza społeczność jest bardzo taka dynamiczna i otwarta, czyli taka europejska bardzo, że wielu ludzi, którzy u nas uczą, mają doświadczenia też z innych miejsc. Uczą, czyli będą się z wami spotykać. Tak? Nie jesteśmy taką wsobną wspólnotą, tylko wspólnotą bardzo otwartą.